Dzień dobry Państwu. Nazywam się Paweł Wojdat, tu jest Marcin. No, możemy powiedzieć, że jesteśmy pasjonatami technologii Keshe. No i chyba tyle jakby o nas. Natomiast co o technologii. Jak nie wiem, czy Państwo wiecie, czy nie wiecie, na początku wersja była taka, że hmm, trzeba było robić pastę z gansów, nanosić to na kolię, suszyć. No to dosyć było e, pracochłonne i takie czasochłonne. E, natomiast y, w tej chwili moczenie w wodzie po gansach, w miksie, e, plus generatory do środka i właściwie no, czekamy tylko na kondensatory, które trochę długo się robią, bo muszą wyschnąć.
Można powiedzieć, że miedź robi się taka czerwona, więc wtedy wi- wiadomo, że proces, proces idzie zbyt szybko, więc trzeba jakoś ograniczyć przepływ prądu, żeby to spowolnić.
Jest niedotleniona.
Ja w takich chwilach mieszam roztwór, tak żeby go dotlenić, żeby cały ten gans on się wymieszał i na jakiś czas można odpiąć baterię, żeby to po prostu samo doszło.
No i można odpiąć na jakiś czas baterię.
I jak już uzyskamy odpowiedni kolor, wtedy możemy znowu podpiąć zasilanie tak, żeby ten proces ruszył szybciej dalej.
Ale no muszę powiedzieć to, co zmierzyłem i co zobaczyłem. Każda z tych cewek generuje oddzielnie swoją częstotliwość, ponieważ każdą kolię mierzyłem oddzielnie. Sama powłoka i sama budowa Magrava pokazuje, że do niego wchodzi przewód prądowy, wychodzi z niego przewód prądowy, ale one nie są galwanicznie ze sobą połączone. Więc on nie powinien w ogóle prądu przepuścić. Bo jeżeli ktokolwiek rozgrywał schemat,
Jak nie są połączone? Nie są połączone, że nie ma?
konstrukcyjnie one nie są, nawet na schematach, które Keshe publikuje,
Co, w powietrzu? Czyli próżnia jest między nimi, tymi dwoma wejściami?
no w zasadzie tak. Jeżeli ktokolwiek po-, pokusił się o to, żeby przeanalizować schematy Tesli, jejku, Keshe, aczkolwiek Tesli, więc
Wszystko jest połączone.
to, to te przewody ze sobą nie są fizycznie połączone.
Nie ma styku, tak?
Nie ma styku galwanicznego między wejściem a wyjściem. Powłoka nano ma dwadzieścia cztery megaohmy rezystancja.